Dzień dobry Państwu, witamy na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pana Grzegorza. Pan Grzegorz pisze, że matka jego dziecka założyła mu sprawę o alimenty i pozbawienie praw, że wygoniła go z domu, oddając mu tylko najpotrzebniejsze ubrania, natomiast resztę rzeczy przywłaszczyła, stwierdzając, że już wszystko mu oddała. I pan Grzegorz chciałby tutaj założyć sprawę i czy też poczynić jakieś czynności, żeby ewentualnie odzyskać swoje rzeczy. Panie Grzegorzu, przede wszystkim należałoby ustalić, jakie rzeczy zostały w mieszkaniu tutaj byłej partnerki, czy też żony, tak nie wiem jaka tam jest relacja. Przede wszystkim chodzi o to, żeby pan mógł udowodnić własność tych rzeczy, czyli przede wszystkim pomyśleć, co tam mogło zostać, co jest wartościowe, co jakby może być rzeczą, którą pan nabył osobiście i posiada pan dowód zakupu, paragony, faktury, ewentualnie te rzeczy posiadają jakieś inne cechy własne, które są w stanie tutaj potwierdzić ich właściciela, tak, jako że pan jest właścicielem tych rzeczy. I w momencie, kiedy pan taką listę stworzy, tak, podsumuje sobie, co tam mogło zostać, to najlepiej byłoby w pierwszej kolejności wystosować pismo do partnerki. Oczywiście listem poleconym za potwierdzeniem odbioru i zachować potwierdzenie nadania wraz z kopią takiego pisma, z żądaniem wydania tych rzeczy i zakreśleniem konkretnego terminu na ich wydanie. Tak, w tym konkretnym miejscu, czy też przesłanie gdzieś na jakiś adres, tak, określić, tak, że pan domaga się wydania własności. Jeżeli chodzi o takie przywłaszczenie tej własności, no to oczywiście ono podlega sankcjom, tak? Nie można sobie po prostu przywłaszczyć rzeczy, które pan zostawił w czyimś mieszkaniu, więc to nie jest tak, że te rzeczy przepadają. Zresztą ostatnio publikowaliśmy materiał jakby w analogicznej, odwrotnej sytuacji, tak? Że partner pewnej osoby nie chciał tych rzeczy odebrać z tego mieszkania, jak te rzeczy traktować. Więc tutaj przywłaszczenie takich rzeczy oczywiście jest zagrożone pewnymi sankcjami, ale trzeba podjąć kroki, żeby przede wszystkim w pierwszej kolejności podjąć jakąś próbę mediacji, jakąś próbę ugody, dogadania się po prostu z partnerem, partnerką, co do wydania tych rzeczy. Pytanie jest też takie, bo pan tutaj napisał, że partnerka pana wygoniła z mieszkania. No, jeżeli pan jest zameldowany w tym mieszkaniu, tak, czy też jest pan współwłaścicielem tego mieszkania, bądź wspólnie pan to mieszkanie wynajmuje i to jest najem, czy to okazjonalny, czy jakoś tutaj podlega pod przepisy dotyczące ochrony lokatorów, tak, no, nie wiem, jaka tam jest dokładnie sytuacja, to też no, nie można po prostu tak sobie wyrzucić lokatora z domu, jeżeli ma jakiś tytuł prawny do tego lokalu, czy też jest zameldowany, czy jakaś inna tutaj sytuacja prawna ma miejsce, więc tutaj też trzeba byłoby to przemyśleć, ewentualnie żądać dostępu do tego mieszkania po prostu, jeżeli pan jest współlokatorem, tak? Co dalej? Jeżeli chodzi o brak reakcji, jeżeli nie uda się w toku postępowania ugodowego, tak, czy też propozycji wydania tych rzeczy, no to oczywiście możemy wysłać tak zwane wezwanie przedsądowe, które już będzie zawierało konkretne tutaj wymogi formalne i zakreślało też termin, kiedy te rzeczy powinna ta osoba wydać, pod rygorem założenia sprawy cywilnej, tak, i pozwu cywilnego na określonych tak zasadach. Tak jak będzie pan wiedział dokładnie, jaka jest wartość tych przedmiotów, będzie pan w stanie ją oszacować, to też oczywiście będzie można taki pozew wnieść. Jeżeli chodzi o pismo do sądu, jeżeli by pan już się zdecydował na jakieś dalsze kroki, no to oczywiście zachęcamy do lektury naszego poradnika, który jest na naszym portalu co do tego, jak powinno wyglądać pismo do sądu, jak również jak powinien wyglądać pozew. Także zachęcamy do lektury, do cofnięcia się tam do materiałów, zarówno materiałów wideo, jak i poradnika tekstowego, który określa, jakie tam wymogi formalne i jeżeli chodzi o zwyczajowe zasady składania pism sądowych, czy też składania pozwu obowiązują. Jeżeli chodzi o porady specjalisty, tak? Jeżeli będzie Pan już się decydował na ten pozew i prowadzenie tej sprawy, to oczywiście zachęcamy do skorzystania z reprezentacji konkretnego specjalisty, który się w takich sprawach specjalizuje. Jeżeli Pan jest w trudnej sytuacji materialnej, tak, i tutaj można domniemywać, że Pan jest ofiarą przestępstwa, bo tutaj była partnerka specjalnie, tak, z bezpośrednim zamiarem przywłaszczyła sobie Pana rzeczy, no to oczywiście może Pan odszukać konkretny ośrodek pomocy osobom pokrzywdzonym, który jest wspierany przez Fundusz Sprawiedliwości z ramienia Ministerstwa Sprawiedliwości, odpowiedni dla Pana miejsce zamieszkania.
Na stronie internetowej Funduszu Sprawiedliwości na pewno pan taki konkretny adres odszuka i bezpośrednio już tam się zgłosić, tak? Ponieważ nam zdalnie oczywiście będzie bardzo trudno tutaj pomóc panu już w konkretnie określonym przypadku, czy też postępowaniu sądowym, tak? Natomiast na miejscu pan taką pomoc uzyska. Tam też specjaliści pomogą panu ewentualny pozew napisać. Tylko tak jak mówię, w pierwszej kolejności jak zawsze zachęcamy do podjęcia próby ugody i mediacji, tak, z byłym partnerem. Rozumiem, że sytuacja może być trudna, natomiast na pewno będzie to dla obu stron korzystne i z uwagi na kwestie finansowe, bo jeżeli chodzi o koszty postępowania sądowego, no to prędzej czy później któraś ze stron będzie musiała te koszty ponieść. Przecież jest też opłata sądowa przy pozwie, także z tym też musiałby się pan liczyć. Natomiast można tego wszystkiego uniknąć, jeżeli uda się nam dojść do jakiegoś porozumienia. Także, tak jak mówiłem wcześniej, ustalić, jakie rzeczy pan zostawił w tym mieszkaniu, określić ich bezpośrednią wartość, czy pan jest w stanie udowodnić, czy pan jest właścicielem tych rzeczy i przede wszystkim w pierwszej kolejności skierować pismo z żądaniem wydania tych rzeczy, a potem już kolejne kroki, tak jak wcześniej mówiłem, tak? Także jeżeli by było jeszcze jakieś pytanie, to zachęcam oczywiście do przysyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową kontakt@poznajfakty.pl. Z mojej strony to wszystko w tym temacie. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.